You should have saved me some.
Z tej strony RaFiPivot. To jest filmik, w którym chciałbym Wam przedstawić zmiany, które nadeszły w aplikacji Blizzard Battle.net, bo są one dość duże. Pierwsze, co zobaczycie, zupełnie inny interfejs. Dodano nową zakładkę społeczności. Tutaj jest również pozmieniane. Widzicie, są awatary i jest przede wszystkim funkcja, na którą gracze czekali bodajże 2 lata. 2 lata temu bodajże Blizzard zapowiedział tą funkcję. Funkcja niewidoczna. Jak ona działa? Włączamy taką funkcję, ten tryb i nasi znajomi nas nie widzą. Nie widzą, że jesteśmy dostępni, więc gramy sobie na przykład, nie wiem, w Hearthstone'a, gramy w Heroes of the Storm, czy w jakąkolwiek inną grę. O tym zaraz. W jakąkolwiek inną grę i jesteśmy niewidoczni. Czyli teoretycznie, jeżeli mamy natrętnego znajomego, który pisze do nas zaraz po tym, jak jesteśmy dostępni, pojawimy się jako dostępni, no to to jest właśnie sposób na takich natrętnych znajomych. Niestety, niestety bądź niestety, nie działa to w przypadku gry World of Warcraft, bo gdy tylko wejdziemy do gry, od razu nasz status zmienia się z powrotem na dostępny. No ale to mniejsza z tym. Obok tego mamy awatary. Nowa funkcja, nowy rodzaj pokazywania siebie. Mamy awatary przedstawiające postaci z uniwersum Blizzarda. Mamy Overwatcha, to jest akurat Hearthstone, no i World of Warcraft w sumie, nie? WoW i Hearthstone to no, uniwersum Warcrafta. I StarCraft. Jest również StarCraft, jest oczywiście Diablo. I jeżeli się nie mylę, Destiny. Ale tego nie jestem pewny, nie grałem w Destiny, ale tak mi się wydaje, że to jest uniwersum Destiny. Możemy sobie wybrać takiego awatara, możemy pokazać innym graczom, kim się czujemy, czy po prostu nadać jakąkolwiek tożsamość naszej wirtualnej postaci w tej aplikacji. No mam oczywiście tam ustawienia profilu, takie rzeczy. Oprócz tego dodane zostały prezenty. Kolejna funkcja stricte pod społeczność. Obecnie nie posiadam żadnych podarunków. Jeżeli wchodzicie pierwszy raz od zaktualizowania tej aplikacji, tego programu, to dostaniecie darmowy pakiet klasyczny do Hearthstone'a jako wasz pierwszy prezent od Blizzarda. Także myślę, że warto zaktualizować, wejść i zdobyć chociaż jeden pakiet klasyczny.
Dodatkowo możemy w sklepie na przykład kupić koledze pakiet czy skrzynkę z łupami i wysłać mu właśnie jako prezent, jako gift, tak jak to ma miejsce na Steamie, że możemy grę kupić i podarować jako prezent. Także myślę, że to ciekawa forma właśnie wyjścia naprzeciw oczekiwaniom społeczności, żeby zjednoczyć tą społeczność, żeby to nie byli tylko, żeby to nie była tylko pusta lista znajomych, tylko można było jakoś pomóc, podarować prezent, nie wiem, za dobrą grę, czy na przykład jak kolega potrzebuje, na przykład, nie wiem, abonament sprezentować do WoWa, czy inne takie tego typu rzeczy. No i mamy zakładkę społeczność i dodane zostały grupy. Grupę można stworzyć, tak jak grupa na Facebooku jest, i do grupy można dołączyć, trzeba mieć odnośnik w zaproszeniu. Także jeżeli jakiś wasz znajomy stworzył grupę, bądź nie wiem, jakiś youtuber stworzy grupę, na pewno w opisie do swojego filmu, czy gdzie indziej poinformuję was o tym linku, będziecie mogli dołączyć do takiej grupy. I to działa na zasadzie grup na Facebooku, czy może nie tyle co grup, a takiego czatu grupowego, jak konwersację grupową, więc myślę, że to jest ciekawe. Te grupy na przykład mamy w Heroes of the Storm, tak? Mamy grupę na przykład Rocka, do której jestem podpięty i to działa mniej więcej na tej samej zasadzie. To jest wersja 1.9.1. Także myślę, że warto jest zainteresować się zmianami, dać szansę temu programowi. Myślę, że zmiany są najbardziej na plus. Jak najbardziej są na plus. Te awatary mi się podobają, tak, bo w końcu mogę zobaczyć, tak, że na przykład o, ten kolega siedzi w uniwersum Warcrafta na przykład, tak. Czy po prostu nadać jakąś tożsamość sobie samemu, pokazać ludziom co nieco. No tak, z tych zmian to było wszystko. Nagrałem ten filmik, bo uważam, że to jest taka jedna z największych jak dotąd zmian tego programu, nie licząc oczywiście zmiany nazwy, później ponownej zmiany nazwy, bo to tam takie tam smaczki, ale tutaj te zmiany myślę, że idą jak najbardziej na plus, bo emoji nawet zostało dodane, tylko że wspiera emoji jeszcze, jak się nie mylę, to jeszcze nie można wysyłać bezpośrednio z aplikacji, ale można skopiować z jakiejś strony z emoji. Dodatkowo Teraz mamy również historię. Historię czatu mamy. Jeżeli piszemy z kimś, to to się nie usuwa zaraz po, nie wiem, wylogowaniu się z aplikacji, z programu. A także możemy pisać do ludzi, którzy są w tej chwili niedostępni i oni i tak otrzymają tą wiadomość. Wcześniej to nie było możliwe. Wcześniej mogliśmy pisać do ludzi tylko, którzy byli online. Teraz właśnie zostało to dodane. Te zmiany w tym programie, w Blizzard Battle.net, zostały też spowodowane tym, że Blizzard wypuścił aplikację podobną do tej ze Steama, która pozwala na czatowanie właśnie z poziomu telefonu, z poziomu aplikacji w telefonie i na iOS-a, i na Androida. Linki będą w opisie do tej aplikacji. Ja myślę, że to jest fajny kierunek Blizzard objął w stosunku do swojego programu, że to nie jest po prostu pusta biblioteka do grania w gry, tylko już bardziej jednocząca graczy, tak, pozwalająca na większą interakcję z nimi. Cóż, myślę, że to wszystko na tą chwilę. Dziękuję za uwagę. Do usłyszenia.